W ciągu ostatnich 17 lat tylko dwa razy byliśmy w lepszej sytuacji niż przed dzisiejszym meczem rewanżowym w Warszawie. Dwa razy Wisła Kraków w pierwszym meczu u siebie wygrała z rywalem w rundzie wstępnej. Raz z Panathinaikosem 3-1 w Krakowie, drugi raz też u siebie 1-0 z Cypryjczykami, z Apoelem Nikozja. Teraz sytuacja wygląda troszkę inaczej, ponieważ pierwszy mecz został rozegrany na terenie rywala w Bukareszcie, remis 1-1. No, przed meczem bralibyśmy w ciemno. No, sumą summarum dobrze, że tak się skończyło i wywieźliśmy z tego gorącego terenu zaliczkę przed dzisiejszym meczem. Dziś Pepsi Arena 20:45. Mecz dekady. Mecz dekady, jak to ochrzciły już ten dzisiejsze spotkanie gazety. Przegląd sportowy dzisiejszy, wtorek 27 sierpnia 2013 roku. Wywiad z napastnikiem Legii Markiem Saganowskim, który już poczuł smak Ligi Mistrzów w barwach duńskiego Aalborga. Tutaj zdjęcie na Old Trafford, gdy grał przeciwko Manchesterowi United. Saganowski, jak sam mówi, będzie to jedno z najważniejszych spotkań w jego karierze. A kto wie, chyba raczej ostatnie, tak naprawdę ważne. Legia, jeśli nawet przegra, będzie w Lidze Europejskiej, ma zagwarantowane tam miejsce, no ale wiadomo, Liga Mistrzów to dla stołecznego klubu priorytet. Co jeszcze ciekawe jest w przeglądzie dzisiejszym, jak długo czekają na Ligę Mistrzów. My wiadomo, 17 lat. Z takich europejskich krajów znaczących w futbolu Finlandia 15 lat, Słowenia 14, Szwecja 13, Austria 8, Bułgaria 7, Norwegia 6, Węgry 4 lata, Słowacja, Serbia, Izrael 3 lata, Cypr, Czechy, Szwajcaria po 2. Nigdy nie grali w Lidze Mistrzów, co ciekawe, Bośnia, Hercegowina, Estonia, Litwa na przykład, Azerbejdżan, czy przedstawiciele Luksemburga, Łotwy, Macedonii, Malty, Mołdawii, Walii, Wysp Owczych. Bardzo blisko Sprawienia niespodzianki jest przedstawiciel Kazachstanu Karabach Agdam, który w pierwszym meczu wygrał z Celticiem 2-0 i jutro w Glasgow rewanż. No, to by było istne science fiction, jeżeli klub z kraju Borata zakwalifikuje się do Ligi Mistrzów. To już dziś 20:45. Hymn Ligi Mistrzów na stadionie w Warszawie, Pepsi Arena. Trzymamy kciuki. Pozdrowienia.